I teraz? Tak. Tu to zapiąć. Poproszę i ten, lecimy. Nie, to wpij się w kabel. Dobra, ja bym szedł tędy. Dobrze, ale trzeba i chodź tędy. Przejdziemy, bo Mario poszedł oponami. My pójdziemy z tej strony wału i dojdziemy do betonu, nie? Tędy. Zobaczymy, jak środek opon wygląda. Muszę sobie te wiatraczki w końcu zamówić. Wiatraczki. Takie miniaturowe wiatraczki do gogli. No podobno tak. <laughs> To wiesz, malutkie, one mają 3 mm grubości. To jest to ledwo to dmucha. Kurwa, tu nie ma jak przejść. Mario z Łukaszem wchodzimy do gry. Wchodzimy z Łukaszem do gry. No my idziemy od strony piasku. Co Wojtek, jakieś muchy latają? Bez wałów! No to jest nasz. Pilnuj, pilnuj, pilnuj! Bum, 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 panie snajper, do widzenia. Jestem, widzę flagę. Tu gdzie większość, na tyle, nie od opon, po drugiej stronie opon. Ambitne, trzeba było dojść po prostu do flagi i ją opanować. Druga strona opon też. Co może się zmienić wkrótce.
Uwaga na ambonie po przeciwnej stronie jeden. W drugiej przekopce snajper od ich respa. Grzechu, zajedź wał. Zajedź wał. Przyszykujcie sobie jakieś pozycje wszyscy, bo zaraz nadejdą na pewno. No zgadza się, jedna i druga flanka. Łukasz, stań przy tym drzewie dużym. Jak na mój gust ta strona tutaj wystarczą dwie osoby, żeby ich przytrzymać przy przekopce. Reszta flankować. Gdzie? Ja byłem. Przez chwilę. No jak chcesz, to idź. Jeden na wieży, snajper w przekopce. A Grzechu niech może ten zostanie. Z tą jego mocą będzie trzymał drugą stronę przekopki, żeby nie przechodzili. A my będziemy trzymać flanki, no bo co innego.
Najlepsze jest to... Gdzie? Pilnuj, nie przejdą przecież przez ciebie. Gdzie? No gdzie prosto idą? Ja będą przebijać się na siłę? Wariowali. W sumie raz.
Oni są za tym zielonym domem, z czarką.
Gdzie? Na wał wyszli? Kto ma chusteczki? Cały las. Cały las rąk. Nie no, muszę iść się tak. Ma ktoś chusteczki może? Okulary. Masz? Gdzie? Dadzą se radę. No i na przekopce chcą się przedostać na siłę. Z pięciu. Mhm. Masz chusteczkę?
Powiem, coś tu na siebie. Weź się przewalę.
Kurwa, pięciu ich tam jest. A Grzechu ich po kolei kurwa wykańcza.
Zobacz tam jedno.
Gdzie?
To jest dobre do okulary specjalne.
Mhm.
Ale weź nie wychylaj się.
Gdzie? Kurwa, do chodzenia to jest idealne. Są idealne te okulary. Ale jak przyjdzie kurwa stać to...
Słuchaj, wiadomo.
<laughs>
Ale to chyba
Ej, musimy te kupić wentylatorki do okularów. Są takie 3 mm grubości.
to dzień w dzień.
15 na 15 mm. Takie wielkie, nie?
No to wiesz.
Co, dzięki. O. Nie no, przecież to takie malutkie jest. Wiesz, chodzi o to tylko, żeby ruch powietrza był. Zobacz ten, czy leci na kamerę.
Nie.
Gdzie? Gdzie?
Kontakt z tyłu, kontakt z tyłu.
Jest, widzę. Ściągniemy ich stąd. Bez problemu. Spokojnie ściągniemy z tej odległości. Oni nie mają gdzie uciekać, nie my. Jeszcze bliżej? Już widzą mnie. Na 3, 4. 3, 4. Czterech z tyłu uciekają. Mówiłem. Łukasz, uważaj. Ty tu chciałeś? No dobra. Łukasz, podejdziesz do niego od boku. Ucieka, ucieka, ucieka. Uważaj, Łuki. Czterech masz na 12 swojej. Nie. Nie, mamy trzymać flagę. Łukasz, zostań tam, zostań tam, Łuki. Zostań, dobre miejsce masz. Ale...
Łukasz się wycofał.
Tam?
Czy oni tutaj nie
Tam mamy cztery osoby. Podobnie. Tak.
No chodź, nie widziałem hello.
No.
Nie jak hello.
Póki co. Idą tyłem. Idą tyłem, oni uciekli. Wojtek, uważaj. No, z tamtej strony czterech też było. Tutaj Łukasz mówi, że tędy też idą. Ale się kurwa przepłoszyliśmy, pięknie to wyglądało. No, widziałem. Łukasz, coś widzisz? Jakiś ruch?
Dobra, ja może pogonię.
Oni strzelają gdzieś tam. Wojtek strzela gdzieś tam. Wojtek, gdzie strzelasz? Nie. A nie wiem, czy ma radio. Szymon? Jak znowu przyjdzie czterech, to nie dam rady. Snajper, 12. I hydrant, na wprost, na wale. Po długości wału. Łukasz, tam są, we dwóch. Od boku ich ściągniesz.
Został snajper. Widzisz go? Ściągnąłeś czy nie? <laughs> Dzięki. To strzel... Gdzie go widziałeś? Gdzie? Gdzie? Łuki, gdzie? Podchodź, będę cię osłaniał ogniem. Dobra. Paweł, wracamy, bo przywalę tam przy przekopce jest problem.